Mucka, niszczenie wszystkiego i wszystkich. A Ciri Flaska można by kupić, kurde, jeszcze. Pod, podnieść, do podniesienia damage'u. Idziemy Breacha zrobić. To teraz mam dużo większy damage od ognia. Ze względu na, kon na konwertowanie physicala. Kilka flanczek. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił. Przynajmniej raz na jakiś czas u mnie. E, no, całkiem sporo ludzi gra. Coraz więcej zaczyna, zauważyłem, grać w PoE. Także community się trochę rozrasta i niestety również coraz więcej. Oh fuck. Holy fuck. R I P. Ja cię pieprzę. R I P. Holy shit. Kupiłem sobie łuk. Mogę robić breache, jak widać. <laughs> Holy fuck. Nie, nie, to, to się nie dzieje. To się nie dzieje po prostu.